Człowiek niby tyle lat, wiesz, no do urodzenia praktycznie, nie, na wózku, ale jednak rozmowa o tym nie jest łatwa.
Nie ma co tu się siedzieć i użalać, no co po prostu no, trzeba z niektórymi rzeczami się pogodzić, bo nie da się ich przeskoczyć i cieszyć się z tego, co nas otacza po prostu. No.
Nasza choroba nazywa się SMA, to jest rdzeniowy zanik mięśni. Charakteryzuje się tym, że mięśnie stopniowo się osłabiają. Z dnia na dzień. Nie jest to co prawda widoczne, ale w okresie czasu dochodzi do tego, że najprostsze czynności są dla nas bardzo trudne. Mięśnie są słabsze.
To może rowerek w tym roku spróbujemy, co?
Rowerek?
No czemu nie?
I co, jeszcze każesz mi pedałować?
No, <laughs> ja z tyłu, a ty...
Nie no, ja myślałem, że ja z tyłu, a ty pedałujesz.
Nie, nie, ja z tyłu, ty pedałujesz, grzejesz.
To ty chcesz mnie wykorzystać po prostu.
Normalka, a co? Tutaj też można poćwiczyć.
Taki wyjazd na ten turnus rehabilitacyjny zawsze to coś nowego, coś innego niż komputer, coś innego niż cztery ściany, 24 godziny na dobę. Są takie atrakcje, do których na co dzień nie mamy dostępu. Niestety ja potrzebuję pełnej obsługi, że tak powiem, także od wytarcia nosa po uczesanie się, umycie zębów. No niestety to wszystko trzeba przy mnie zrobić, bo sam nie jestem w stanie.
Adam od lat najmłodszych, praktycznie od urodzenia, potrzebował stałej opieki. No cóż, tak samo było z Andrzejem. Ale Andrzej był o tyle w lepszej sytuacji, bo miał grupę lżejszą choroby. Andrzej po ukończeniu szkoły podstawowej pojechał do Poznania, gdzie skończył zawodówkę, technikum elektroniczne, wrócił do domu. No i stało się Nieszczęście, ponieważ pijany kierowca najechał na męża, na czołówkę. Andrzej był w stanie tragicznym, wylew wewnętrzny całkowity, pocięte jelita, 8 miesięcy w szpitalu. No i od momentu, kiedy wrócił do domu, już przestał w ogóle chodzić. Przestał chodzić i potrzebował i potrzebuje stałej opieki.
Halo.
Dzień dobry, w końcu jesteś.
Witam, witam.
Witam.
Słyszałaś na pewno o tych portalach takich, co tam ludzie zbierają pieniądze na różne cele. To ktoś chory jest, to na protezę zbiera, to na domu się komuś spalił.
No, to bardzo dużo słyszałam. No.
No właśnie, a myśmy wpadli na pomysł, żeby na auto zebrać. Wanda to jest nasza koleżanka, która mieszka we Francji, z szerokimi znajomościami zarówno w kraju, jak i we Francji.
Bardzo prosta sprawa znaleźć, kto takie coś produkuje, rozumie, wiesz, być może, że O jaką sumę chodzi?
Wanda swego czasu była bardzo wysoko postawioną osobą. Między 90 a 150 tysięcy złotych.
I co wyrocznia na to?
Jak zaklepiesz pomysł, to jutro jedziemy z tematem.
Nie opowiadajcie.
No.
Ktoś powiedział, że nieważne, kim jesteśmy, ale ważne jest to, czym potrafimy się dzielić. I to właśnie określa nas, ludzi. Spotykamy się po to, żeby pomóc Adamowi i Andrzejowi Czaczkowskim, którzy od wielu, wielu lat jeżdżą na wózkach inwalidzkich i potrzebują samochodu, specjalistycznego samochodu do przewozu osób niepełnosprawnych. I dzisiaj miejmy nadzieję, że zbierzemy taką kwotę, która pomoże zakupić ten samochód.
Nikt z nas nie lubi prosić o coś, a tym bardziej o pieniądze. Ja to widzę siebie tak, jakbym siedział i żebrał o to, żeby ktoś rzucił do tego kapelusza grosik. Każdy z nas woli dawać niż prosić i dostawać.
Największym marzeniem naszego życia jest to, aby nasi chłopcy wrócili do zdrowia, przynajmniej na tyle, aby mogli jakoś swobodnie egzystować bez naszej pomocy, bo my przecież żyć wiecznie nie będziemy.
W piątek po południu mnie tak wzięło, raptowne bóle, tak co 2-3 godziny, ale to takie silne bóle, że nie do wytrzymania było, no. No ale jakoś przetrzymałem sobotę. W niedzielę już tak fatalnie było, że już wezwaliśmy pogotowie. No i pogotowie zabrało. I od razu z badań bezpośrednio na stół operacyjny. 6 dni byłem w szpitalu. Tak, no, okazało się, że to był rak jelita grubego.
Po operacji, która szczęśliwie przeszła, myślałam tylko o jednym, żeby wrócił do zdrowia. Bez niego nic nie znaczymy, ponieważ mąż nie może dźwigać, ale oczywiście to, co pomaga, na ile może, to pomaga. A wszystkie czynności z synami jakoś sobie radzę.
Normalny człowiek praktycznie w każdym momencie swego życia ubierze się, wyjdzie, przejdzie się, przewietrzy, czy nawet wyjście do sklepu na zwykłe zakupy. Dla niektórych to się wydaje banalne, prawda? A ja bym chciał na przykład wyjść do takiego sklepu, pogapić się na wystawy sklepowe, porozmawiać z ludźmi, bo oczywiście spotka się kogoś na pewno. No, to zdrowi ludzie nie zdają sobie sprawy, jak ciężko jest żyć w czterech ścianach. O, jest Wandzia.
Serwus.
Dzień dobry.
Cześć, Wandzia.
No, słuchajcie panowie, no jak tam? Samochodzik kupiony, wszystko niby załatwione, a co z resztą?
No, Wandziu, jeszcze tylko kupa roboty przed nami, muszę ci powiedzieć. Zabrakło na wyposażenie auta. Także stoi golutki, bez windy, bez przystosowania do przewozu osób niepełnosprawnych.
Adasiu, czyli te dodatki ile by kosztowały?
23 tysiące złotych, czyli kupa kasy. Czeka nas to, że jednak ludzi będziemy musieli prosić o wsparcie. Sam fakt proszenia jest dosyć ciężki. Ciężki dodatkowo z tego powodu, że ci ludzie już i tak bardzo dużo nam pomogli. Tak na dobrą sprawę. I któryś kolejny raz prosić ich dajcie, dajcie, dorzućcie, potrzebujemy i tak dalej, no to jest jednak trudna, trudna sytuacja dla nas jako proszących. Niekomfortowa bardzo.
Nie, nie, to o. Dobra, dobra. No dobra, już, już, już. Spokojnie. Może to źle zabrzmi, ale uważam, że każda osoba powinna spróbować ustawić się w mojej sytuacji i na przykład ten dzień niech usiądzie na wózku i zobaczy, jak to jest, jakie jest życie osoby niepełnosprawnej i wtedy zacznie doceniać swoje życie, jakie ono jest, to co ma.
No teraz będzie opuszczanie windy. Włączamy zapłon. Wyciągamy pilot. Trzeba wpierw odblokować.
Udało się, w końcu uzbieraliśmy na windę.
I teraz opuszczamy windę na dół.
Cała zbiórka ogólnie na auto z windą trwała niecałe 2 lata. Teraz akurat czekamy, aż te śniegi zajdą, bo niestety no, poruszanie się wózkiem po śniegu to jest raczej nieciekawa sprawa, ale myślę, że późną wiosną, wczesnym latem zaczniemy eskapady i zobaczymy coś więcej niż nasze rodzinne miasto.
No. Teraz ruszamy wózek. Trzeba zablokować.
Od samego początku Wandzia mówiła, że jak tylko będziemy mieli samochód, to zaprasza nas do siebie i zorganizuje nam zwiedzanie Paryża. No niestety przykro, ale Wandzia nie doczekała tej chwili. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim osobom, które dorzuciły się do tego auta. Te osoby zapewniły nam to, że nasze życie nie będzie przebiegało w czterech ścianach.